Mnie strzeli z tą kamerką, naprawdę. Czemu tu jest zero? Czemu ja mam F NAF ustawiony? Czemu to jest tak cicho? A jak ja nienawidzę tej kamerki, żeby cię chuj strzeli. Co, kur... się pier... z kamerką przed nagraniem, no chuj strzeli. O, co za łaskawość, ty piękna kur... Ja się musiał pier... z kamerką, nie? Kur... Bo już chcę nagrywać. Kur... Łącz się raz jeszcze, to cię tak rozpier... o podłogę, to jeszcze to się skończy. Mówiłem, jestem nadpobudliwy, trochę przesadziłem. Eee, więc... Mm, eee, eee. To nagrywam tylko dlatego, że się fajnie ten film, fajnym echem się odbił. Eee, więc powiem wam, że mnie to satysfakcjonuje w sumie. Eee, a ten Tomek aż tak bardzo nie łamie psychę jak Miraculum i wyświetlenia są większe niż przy Miraculum, no to chyba się mi bardziej opłaca nagrać Tomka niż Miraculum. <laughs> No dobra, yy, więc yy, ja jeszcze yy, awczę w Minecrafcie, więc jeśli będzie słychać coś tam z góry, chociaż wątpię, bo wyciszyłem prawie, yy, to to ten. To sorry, ale ja muszę mieć prochów. No dobra, Tomek i przyjaciele, naprzód lokomotywy, najlepsze momenty. Mam nadzieję, że te najlepsze momenty to będą najlepsze momenty, a nie najgorsze. Poza tym to niby jest dwadzieścia osiem minut, a tu jest dwadzieścia dziewięć minut, więc oszukali mnie bandyty na jedną minutę. Na oczywiście moją niekorzyść. <laughs> Dobra, zaczynamy.
Klik, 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 klik. Gotowy? Jakoś to będzie. Jestem bezpieczny w środku. Nie jest tak źle.
Jeśli będziesz zapierdalał z prędkością stu kilometrów na godzinę, to cię oni nawet nie uchronią, uwierz mi. Nie wiem, wiecie, oglądam to tak, oglądam, oglądam, nie ma co tu komentować, więc coś powiem. Jak można to tak spierdzić? Jakby ja rozumiem, że w dzisiejszych czasach się liczy tylko kasa. Kiedyś się liczyło dobro widzów i kasa, a teraz się liczy tylko kasa.
I jak największy rozgłos, więc um, teraz już się tak nie stawia na jakość chyba, jak kiedyś. Jakby zauważyłem to, że Tomek od, yy, od niemalże początku jego powstania, on się cały czas zmieniał, nie? I to na gorsze. Bo początkowo to było po prostu taki serial o lokomotywach dla dzieci. A potem już Tomek zaczynał przełamywać czwartą ścianę i yy, gadać do widzów. To było trochę chuj dla mnie, ale no cóż, no. A teraz to. Ja rozumiem skok na kasę, ale bez przesady, no. Szku...
To ci się na pewno spodoba.
Tak, bo każdy z nas jakiś strach.
Ja przyszedłem tu oglądać Tomka, a nie oglądać kur... musical. Przecież jak jest jakaś kur... piosenka w bajce, w kreskówce, w animacji, to mnie chuj chce szczelić, bo po chuj <laughs> to jest antyklimatyczne. A zacznijmy od tego, że i tak to jest antyklimatyczne to wszystko. <laughs> Jakby po chuj piosenki. Po chuj. A, no tak, żeby na YouTubie dać i zarobić potąd, bo tego, bo dzieciaczki będą cały czas słuchać.
Ale jesteśmy z tobą, więc jeśli...
Tak, wiem, wiem, Tomku, jedźmy!
On się zesra, on się tutaj zesra ze strachu.
Ale szybciej, szybciej!
Aha. A, no, no tak, bez puenty żadnej, zajebiście, uwielbiam coś takiego.
Masz może jakieś fajne gadżety, które pomogą nam poruszać się w ciemności?
Tak zwane lampki, które macie dosłownie kur... tutaj.
Hmm? Tada! Teraz możecie wysyłać tajne wiadomości dymne. Spróbujcie!
To sygnał! Uwaga! Dinozaur na torach!
Wspaniały!
To bardzo kur... użyteczne, panowie, naprawdę. Dlaczego ja tak przeklinam? Za dużo na wstępie przeklinałem, nie powinienem przeklinać. Dlaczego ja przeklinam? Dlaczego ja tak cały czas mówię, kiedy ja kur... przeklnąć? Ale dlaczego ja teraz przeklinałem? Dlaczego ja przeklinałem?
Mam wam też zbiornik super śliskiej paczki, która umożliwi wam błyskawiczną ucieczkę. Whee!
Oni tylko chcieli coś, żeby poruszać się nocą po torach. Starczyło im dokręcić lampki, kur... Nie przeklinaj zje... Jak ja z siebie upominam, żeby przeklinać, to i tak nie jestem w stanie przestać przeklinać. No jestem głupi.
O!
Powiedzcie mi, kur... jak to działa? Dlaczego raz, żeby wrócić na tory, oni muszą y, jakąś pomoc e, tego wzywać, a raz jest tak, że oni dosłownie se wskaczą jak małpy po tych torach. <clears throat> Ja rozumiem, że to jest bajka dla dzieci, tylko kur... come on, no. Nie róbmy z dzieciaków debili, kurwa, no.
Tomku, czy na pewno nie musimy mieć już naszych przebrań?
W ciemności nas nie zobaczą.
T- Tomku, co to za dźwięki?
Nie ma się czego bać, Piotrusiu. Spójrz. To tylko stary wiatro.
Podobno nie, nie widać w ciemności, nie? Nikt nie widzi was w ciemności i nikt nie widzi niczego w ciemności, podobno.
Mi mówi, że dostarczenie tej łódki na farmę nie było bez...
Kurwa, ile kebabów tu jest. Yeah, pie...
Dotarliśmy na farmę, jechaliśmy po pofalowanych torach i musieliśmy zwolnić.
Wy jedziecie do przodu czy do tyłu? Bo to wygląda, jakbyście jechali do tyłu. No chyba, że jedziecie do przodu, to wtedy animatorzy trochę zje... sprawę. Do tyłu.
Ta zwrotnica znowu skieruje nas na trasę dookoła.
Trzeba ją przełączyć, wtedy zostaniemy na magistrali.
No dobrze, ale jak chcesz to zrobić na odwrót? I to jeszcze z tym drzewem na torach.
Mam pewien pomysł.
Może przestańcie się kurwić podczas roboty, wy kur... dziecio i inne kurwołki pier... Muszę sobie jakąś karę dać na te przekleństwa, nie?
A teraz zwrotnica!
Fizyka nie istnieje. O kur... Typ, co mi robi kebaba. On jest na TikToku. O! Może jak dam mu followa, to on mi da jakąś zniżkę, nie wiem, na kebaba. Ale bym kebaba wpier...
Cieszę się, że wszystko naprawiliśmy, ale...
<laughs> Ja pier... nie mogę z tej miny. <laughs> Nawet nie przełączyłem sceny, ale nie mogę kur... z tej miny, no. <laughs> Jeszcze raz, ja chcę jeszcze raz.
Pracować i dobrze się bawić.
Ja screena, kur...
Cieszę
To idzie na miniaturkę. To idzie kur... miniaturkę, nie? <laughs> Ja pierdolę.
Patrzcie! Rakieta w komplecie!
Co ty nie powiesz? Ale ty jesteś inteligentny. Slash inteligentna. Bo nie wiem, jakiej płci jesteś. Szczerze mam to w p... Ale... O, ale ty jesteś naprawdę taki inteligent, że to jest... No dosłownie no... Poproszę cię, kurwa, autograf, naprawdę. Masz, podpisuj mnie.
Udało mi się dostarczyć ważną część rakiety.
O, masz na myśli akumulator?
Nie, wielki nos rakiety.
Tomku, ale ta rakieta nie może wystartować bez akumulatora. On ją zasila.
Drondran, seksatusek achtin ruten ha, Szwizworan, Rondran, seksatusek achtin ruten ha.
Wystartuję, jeśli przywiozę akumulator, więc ruszam!
Chcecie, mastodonty głupie, poczekać, nie wiem, czy wy wiecie, nie? Możecie kuźwa poczekać. Co wiesz o drugiej wojnie światowej? Ciekawe. Teścik z cesarskim, kuź. Quiz z cesarskim. Będzie tam, gdzie się kiedy się pomija ten, jeśli chcecie to pominąć. Dobra. To jest quiz. Ja pierd... To jest quiz, że prawdziwi znawcy zdobywają osiem na dziesięć. Kiedy się zakończyła wojna w Europie? To jest kpina, a nie. Dobra. Nie oceniajmy po quizu po jednym. Jakie wydarzenie spowodowało włączenie Stanów Zjednoczonych do wojny? Atak na Pearl Harbor. Kto był głównym dowódcą alianckich sił w Europie podczas drugiej wojny światowej? Eisenhower. Czego rozpoczęła się operacja Overlord? Od lądowania w Normandii. Kur... kpina, a nie quiz. To są stawy. Kiedy podpisano akt bezwarunkowej kapitulacji trzeciej Rzeszy? siódmego maja. Jaka była bitwa przełomowa na, yy, na froncie wschodnim? Bitwa stalingradzka, ale no nie powiedziałbym, że to była taka przełomowa. Jakby Niemcy się tylko zaczęli wycofywać po tej bitwie, takim przełomem bardziej bym powiedział, że był Kursk, ale no jak to jest Stalingrad, no to... Jaki był krypto, kryptonim strategicznego planu wojny z Polską w roku trzydziestym dziewiątym? Fall Weiss. To był. Kto był premierem Wielkiej Brytanii podczas większości drugiej wojny światowej? No nie. osiem na dziesięć <laughs> zdobywają znawcy. osiem na dziesięć. To jest podstawa programowa, k***le. Co było celem operacji Barbarossa?
To jest źle skonstruowane pytanie. To powinno być, czym była operacja Barbarossa, a nie jaki był cel operacji Barbarossa. A tak na Związek Radziecki to był.
O nie! Nie zdążę przed tą okropną burzą! Nawet jeśli będę super szybki!
Dobrze jest mieć przyjaciółkę, która jest najszybszą lokomotywą w Sodorze.
Dobrze mieć jeszcze piorunochron. <laughs> Tomek, naprawdę. O, pada deszcz w Minecrafcie, słyszycie? Wiecie co, ja może wyłączę. Minecrafta nie, bo Minecrafta nie wyłączę, ale czekaj, ustawienia. E, muzyka i dźwięk. Ogólny poziom głośności wyłącz, żeby to wam nie przeszkadzało.
Tym razem to ja dam ci turborakietowe wsparcie.
Może zamiast akumulator to ciebie tam wpier... Co ty na to?
On jedzie za szybko!
Tomka. Ważniejszy jest akumulator. Na pewno więcej kosztuje niż Tomek.
Tomek rakieta nadlatuje i czeka go twarde lądowanie!
Fizyka.
O nie!
Czy to jest idiotyzm? Yy, fart, czy może japońska precyzja? Nagle burza się zniknęła, rozumiesz, nie? Bo tam ciemno było i nagle się, no.
Cześć, ciuchcie, których nie znam.
Już było, ej. Patrzcie, licencja na dostarczenie. Licencja na dostarczenie to jest to samo. Dzień na odwrót. Chłopowi co się popierło, albo chciał wydłużyć ten pasjonujący seans.
Ktoś tu zamawiał nowe tory?
Jedź za mną, moja droga.
Układamy.
Dopasowujemy.
Przejeżdżamy.
Ej, głupi niebieski lęć paparzek posrany, pieprznięty, udupiony gównem, śmierdzący Tomku, mogłeś, nie mogłeś po prostu przeskoczyć jak małpa? No ty umiesz skakać jak małpa, więc dlaczego, dlaczego teraz nie skaczą? Czy ty masz jakiś cooldown na skakanie jak małpa? No bo patrzcie, to jest jakieś podejrzane. Raz oni skaczą po torach jak małpy, a raz nie. I to jest jakiś cooldown na to, czy co? Bo ja, no, ja tego nie rozumiem, no teraz, no to, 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 to się stanęło się, to się, to się stanęło się, ku... to. Bo ja tego nie rozumiem. Te tory nie były ani uszkodzone, ani zniszczone, ani nie były w budowie. To są czyste, zwykłe tory i nagle ktoś sobie stwierdził, ej, Zniknijmy sobie tory. Tak, żeby był content. Tak, dokładnie. Skąd ten taki idealny wręcz kawałek został usunięty? Jak? Skąd? Kiedy? Po co?
Co zrobię, kiedy zobaczę górę piasku, to zbuduję największy zamek z piasku na świecie! A ty?
Przetopię na szkło. A potem zrobię kopułę.
To nie najlepszy moment na zmęczenie od ciągnięcia tych wagonów z piaskiem.
Będzie dobrze, Tomku. Zbuduję ci wiatrak, by cię schłodził. A może lepiej miły przystanek na drzemkę?
Węgla dołóż mu, co? Do komina. Przydałoby się, jak jest zmęczony, to węgiel do komina.
Po prostu chce mi się trochę pić i to wszystko.
Patrz, tam jest wieża ciśnień.
Spokojnie, cesarski. To tylko świat bez logiki, bez sensu, z pociągami, które skaczą jak małpy. Spokojnie, cesarski, to tylko pociągi, które muszą pić i chlać, żeby żyć. Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Nie martw się, prawie ją mam!
Sandro, uważaj!
Beka, nie? Zniszczenie mienia. Zajebiście. No, świetnie, świetnie.
Wina. Miałam być najlepszym pomocnikiem świata, a ja tylko popsułam dostawę.
Plus. Weźcie, wybudujcie te tory, po coś te tory macie, no weźcie już, nie przedłużajcie tego gówna jakimś moralizatorskim gównem, chłamem. Weźcie, zbudujcie po prostu odnogę, no i tyle. I on sobie podskoczy jak małpa i przejedzie, no. Dokładnie. Kilkunastotonowy pociąg yy, lewituje w powietrzu, bo jedzie prosto, nie? Nawet nie wiem, czy kurko byłoby w stanie coś takiego zrobić. Bardzo praktyczny ten mineshaft, nie? Bardzo, bardzo praktyczny. Ktoś postawił kur... No to nie, to jest idiotyzm już. Kur... Ktoś robi... Patrzcie ludzie, no. To jest idiotyzm już. Bardzo praktyczny ten mineshaft jest. Kur... Kurde. Ktoś zrobił tory kolejowe do kopalni, co nie? I na środku nawet nie usunął stalagmitu. Jest praktyczne kompletnie.
To jest głupie wręcz. Dlaczego oni tego nie usunęli? Co, tam złoto jest i oni zrezygnowali już z kopania, czy co?
Mam ten szczęśliwy dzwonek.
I jakim chujem on nie wypadł?
Mam ten szczęśliwy dzwonek.
Śpiewaj już kurwa, bo mnie zaraz szlak dziś trafi i będzie kupa.
Bo dzwonek ten ma wielką moc.
Skąd się te wagony wzięły, skoro ludzi tutaj nie ma?
Ogień mej. Mam ten szczęśliwy dzwonek.
Jakim chujem się to nie pękło, kur... jak wielki, potężny, knurowaty pociąg na to usiadł.
Mam ten szczęśliwy dzwonek.
I chuj zaraz strzeli tak.
Nie to! Dzwonek Piotrusia!
Możesz to też tak spaść? Proszę cię, spadnij tak, proszę.
Obietnicę Tomka, że będę bardzo dbał o ten dzwonek.
Trzeba było kur... skakiwać, jak piszą pierdolony. Miałem przestać przeklinać, ale mnie chuj strzeli z tym debilem pierdolonym.
Co ja mam teraz zrobić?
Srać się i pójść stąd, kur... jak ja za chwilę, bo mnie trafi. Jaki ryj, kur... W tym momencie wygląda, jakby ktoś mu wsadził słoik w dupę. No kur... Nie wiem, czy to nie dać na miniaturkę, bo to jest kurwa piękne.
Ale ślisko, ale...
Weźcie mnie stąd, kurwa.
Piotrusia przepadł dziś dzwonek.
Kolejna piosenka.
Mu tam, tutaj mu tam, też mu do...
Nie za dużo tych piosenek, panowie, bo już... Dziwny ten generator świata, naprawdę. Gdzie ty to respisz?
Wróciliśmy!
I to w samą porę. Brama naprawiona.
<laughs> Ile żeś ty to naprawiała? Jak można bramę tak długo naprawiać? Kurwa, przecież to jest deska i przykręcenie śrubki, no szkurwa. Widzowie, nie, bo nie mam dość. Tomek jednak jest dalej w stanie łamać psychę i to konkretnie. Dobra. Tyle na ten film. Mam nadzieję, że no się podobało czy coś i szlak mnie trafi.